O dobra, Pienio, masz tutaj, piesku, kość, a ja idę sprawdzić, znaczy idę odłożyć diamenty do skrzynki. Co jest? Co ty robisz? Co się stało? Nie! Jak mogę? O! Papuga! Jaka słodka!
Kurwa, nie jestem papugą, jestem Rysiek.
Dobra. Żelazo!
160! 160!
Dobra, nie wiem, szukam, szukam jakiejś fajnej lokacji, żeby tutaj sobie pokopać, ale... Co to za dźwięk? Dotarłem w końcu do jakiejkolwiek wioski. Skibidi, skibidi, hak tu a hak.
Excuse me, what the actual fuck are you doing in my house?
Ała!
Please get the fuck out right now.
Sam się zamknij, grubasie. Jestem bogaty, ale jest super.
Napad, to jest napad, daj wszystko, co masz! Do widzenia.
O! Czarny kot! Będę miał nieszczęście. Miałem iść kopać, ale zapomniałem. To nie wiem. Tutaj. Okej, tutaj się będę kopał. Czy nie? O kurwa. Nie! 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 Kurde, ile tych zombiaków się tu zrobiło. Ała! Ała! Koniu, uciekamy! Szybko! Okej, dobra. Trzeba znaleźć jakąś świnię. O, tu jest! Zabiję ją.
O ty śmieciu!
O, żelazo! Dobra, przyda mi się do mojej automatycznej farmy bambusów. Co tu robi koni? Dlaczego on lata? What the hell? Oh my god! Koniu! Okej, dobra, wyjdę sobie tutaj na dwór. O, mój koń. Dawaj, koniu. I tata. Co jest? Gdzie ty? Co się stało? Koniu, sklaczowałeś!